Latam sobie bokiem już nareszcie, lecę sobie bokiem w mieście, ja już cieszę o tu chreście. Bokiem przez szczeliny sobie lecę. E36 lecę sobie bokiem w mieście, ja już patrzę, jestem w chreście. W końcu jestem rokiem, jestem doleciałem. Latamy se bokiem w mieście, ja już cieszę, że już jestem. Bierzemy całą ekipę, lecimy se bokiem w mieście. Ja się cieszę, jestem w chreście. 100 tam na godzinę, ja wam daję tam dziewczynę. Dawać radę. Latamy se bokiem w mieście, ja już patrzę, jestem w chreście. Bierzemy mój cały gang. Bierzemy go do piank. Czasem z górki, czasem wolno, czasem na rowerze jadę, mi wheelie robię. Może skleję jeszcze bara i spróbuję tam wykupię. Ja już nie patrzę, gdzie mam wejście, bokiem zakręt lecę milimetrami. Tak tylko lecą kotami. Tak się leci bokiem z okiem, o, bo nie widzisz mnie nawet okiem. Czy tam nawet autem leczymy się, czysta potem wreszcie, no i spieprzaj. Jak nie umiesz driftować, to po co tu odwalasz? Jakaś pała tutaj przyjebała się do nas, że my driftujemy po nocach w budynkach. Między budynkami coś się skrywa, jak jest upiorne zamki, ja patamy. Jebać przy... Nie wiem, co rapować, nawet od tego mnie boli głowa. A chcesz bokiem lecieć, to weź spieprzaj. Zakręt, wepsaj, wieprzaj. To dawaj na chatę, bijemy. Piwo 00 na brat, impreza się kończy, wypadka. Wypad razem, wszyscy lecimy se w gazie.